Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale w pierwszym odcinku Vlogmas.
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting a ting-a-ling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Tak, to co przed chwilą zobaczyliście, to było moje pierwsze w życiu intro i wow, naprawdę spędziłam nad nim bardzo dużo czasu i mam nadzieję, że Wam się podoba. I jak możecie zobaczyć, w moim pokoju jeszcze nie jest jakoś super świątecznie, chociaż to, co udało mi się tam stworzyć, jest w miarę świąteczne, ale jeszcze nie aż tak bardzo, jakbym chciała, więc to poczekajcie w kolejnych vlogmasach. Myślę, że będziemy przystrajać mój pokój bardziej. No ale w tym filmie nie o tym chcę rozmawiać, ale o takich mini zasadach dotyczących tego mojego vlogmasa, o kalendarzach adwentowych, czyli o tym, na co chyba wszyscy czekają najbardziej. No i oczywiście tym, co nie wiedzą, wytłumaczę, co to jest ten vlogmas, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą to oczywiście takie moje mini tłumaczenie, czym jest vlogmas, więc vlogmas to tak normalnie są codzienne vlogi aż do świąt, do dwudziestego czwartego albo do dwudziestego piątego grudnia. No niektórzy to jeszcze przedłużają, natomiast ja uważam, że najlepsze vlogmasy są do dwudziestego piątego grudnia. Natomiast u mnie będzie to wyglądało troszeczkę inaczej i w ten sposób przechodzimy do tych moich mini zasad, czyli przede wszystkim to, że te vlogmasy nie będą u mnie codziennie, będą one się pojawiały dosyć nieregularnie z tego względu, nie dlatego, że mi się nie chce, tylko dlatego, że nie mam czasu i też nie chcę pokazywać Wam wszystkiego, co się dzieje w grudniu, bo byście się zanudzili. Naprawdę są momenty i będą dni, które naprawdę będą super i będę chciała się z Wami podzielić, ale grudzień to też miesiąc jak każdy inny i oprócz tego, że jest super, mega świątecznie, no to przede wszystkim um, dalej chodzimy do szkoły i dalej prowadzimy normalny tryb życia, więc będę Wam pokazywała tylko te fajniejsze momenty z mojego dnia. Dodatkowo moje vlogmasy nie będą pojawiały się w ten sam dzień, kiedy one są nagrywane. Przykładowo, jeżeli film nagrywany jest dwunastego grudnia, to ja go nie wrzucę dwunastego grudnia, bo to nie ma sensu, w sensie ma sens, ale ja po prostu nie jestem w stanie się wyrobić, żeby zmontować film w jeden dzień, zrobić miniaturkę i to wszystko, więc u mnie filmy będą pojawiały się z jednodniowym opóźnieniem. Czyli jeżeli nagrywam vlogmasa dwunastego grudnia, czyli dwunastego vlogmasa, to wstawiam go Wam trzynastego grudnia, a vlogmasa z trzynastego grudnia e, wstawię Wam czternastego grudnia i tak dalej, i tak dalej. E, tylko ten vlogmas, który nagrywam wcześniej, czyli ten, który właśnie oglądacie, pojawi się równo pierwszego grudnia.
A później już wszystkie vlogmasy będą leciały z jednodniowym opóźnieniem. Dużo osób tak robi i to jest naprawdę super sprawa. Mamy wtedy czas, żeby go zmontować, a nie wstawiać takiego surowego. No i to po prostu ułatwia życie i mam wrażenie, że też więcej osób chce tego vlogmasa oglądać rano niż wieczorem. A wiadomo, że wtedy można wstawić vlogmas rano, a nie wieczorem. No wiecie, o co chodzi, myślę, że rozumiecie mnie i rozumiecie, dlaczego tak będę robiła. Postaram się, aby wpadło na mój kanał dziesięć filmów w grudniu, e, dziesięć właśnie takich vlogmasów i mam nadzieję, że mi się to uda. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Jeżeli o czymś zapomniałam, to oczywiście, że pokażę Wam to w reszcie vlogmasów, więc musicie być na bieżąco, żeby zobaczyć, co się tam u mnie dzieje. No a teraz chwila, na którą chyba wszyscy czekali, czyli po prostu kalendarze adwentowe. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, mam nadzieję, że tak, więc jakoś tak, nie wiem, odsunę się albo coś. No będę kombinowała, żeby to Wam po prostu tutaj pokazać na tym jakże świątecznym tle, albo wiecie co, e, może po prostu zmienimy kadr i pokażę Wam już tak z ręki te kalendarze. A więc może zacznijmy od pierwszego kalendarza i jest to taki kalendarz z e, Lindora. Wydaje mi się, że to jest kalendarz z Lindora. E, no i mamy tutaj po prostu kalendarz z czekoladkami. E, oczywiście dwadzieścia cztery okienka, no i w każdym będzie taki czekoladowy misiek, także no wiecie, kalendarze adwentowe zawsze się kojarzą ze słodyczami, więc ten również taki jest. Ale oczywiście mój główny kalendarz jest z kosmetykami, jest to kalendarz z Makeup Revolution. Ja wiem, że bardzo dużo osób już go otwierało w całości na YouTubie, ja żadnego takiego filmu nie oglądałam, bo po prostu, no dla mnie takie filmy są troszeczkę bez sensu i chcę sobie na żywo otwierać razem z wami ten kalendarz. Teraz postaram się go rozpakować, żeby wam pokazać, jak on wygląda tak w rzeczywistości, a więc proszę bardzo, tak on wygląda. Tutaj sobie jeszcze otworzymy, wszystko pięknie, ładnie jest. Um, zrobię tym dwóm kalendarzom półeczkę, no i będziemy otwierać. Nie wiem, czy wspomniałam, że on jest z kosmetykami, chyba wspomniałam. Także tak, te dwa kalendarze będziemy otwierać na vlogmasie. No dobra, także otwieramy jedyneczkę. Gdzie ona ma to ten? Tutaj. I mamy jakiegoś takiego misia.
No.
Także teraz Makeup Revolution. Ja już tutaj sobie lekko oderwałam, bo nie mogłam sama sobie poradzić. No i o nie, oderwało się całe okienko. W każdym bądź razie, co to jest? Chyba jakiś cień.
A nie, to jest po prostu rozświetlacz. No i ja już z kalendarzami adwentowymi w tle żegnam się z Wami w tym filmie. Mam nadzieję, że ten króciutki pierwszy vlogmas Wam się spodobał, że oczywiście będziecie oglądać resztę filmów, a mam już zaplanowane bardzo fajne filmy na vlogmasa. E, myślę, że kolejny to będzie dekorowanie mojego pokoju, więc e, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby po prostu paść na te nowe vlogmasy, żeby je zobaczyć, żeby Wam się wyświetliły. A teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie vlogmasie. Pa!